Witajcie kochani w nowym odcinku. Tym razem mamy nowego boksika. Jest to pierwszy boks związany z regionem Paldea. Mamy powrót do kart EX. Jak widać po tej powiększonej karcie Koradiona EX mamy trzy promki, czyli Fuecoco, Quaxly i Sprigatito, proszę Państwa. I to nie koniec nowości. Ten boks jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o kolejną erę kart Pokemon. Dlaczego? Ponieważ jest to pierwsze wydanie angielskie, gdzie ramki kart są srebrne, jeżeli karta jest oczywiście holo. Więc uważam, że każdy kolekcjoner kart powinien takiego boksa, takie karty posiadać, ponieważ jest to pewna część historii, że w końcu mamy coś, co w kartach japońskich jest już dawno temu, że tak powiem od zawsze. I mamy w końcu te srebrne ramki w kartach holo. Ogólnie sam box moim zdaniem jest też również bardzo spoko, jeżeli chodzi o zawartość, ponieważ mamy 4 boosterki, mamy 2 razy Silver Tempest i 2 razy Brilliant Stars, więc jakby nie patrzeć, bardzo dobre dwa wydania. I tu, i tu są bardzo fajne karty do wyjęcia. Mamy oczywiście, mam nadzieję, że to teraz tutaj widać, mamy przypinkę. Mamy oczywiście tutaj przypinkę Quaxly'ego, bo to jest box z Quaxlym, są trzy różne boxy. I tutaj też pewna ciekawostka, raz jest Koradion, raz jest Miradion. Więc musicie, że tak powiem, przy zakupach się upewnić, który box chcecie, żebyście na przykład, nie wiem, mieli i tą kartę powiększoną, i tą kartę powiększoną. W tym momencie, jak oglądacie ten film, to nie wiem, czy u mnie na Basta Center Shop jeszcze jakikolwiek taki box został, ale mam nadzieję, że jeszcze będzie restock tego i mam nadzieję, że jak wy to oglądacie, że może coś jeszcze jednak zostało. Więc nie ma co, proszę Państwa, dłużej gadać. Otwórzmy to po mojemu i sprawdźmy, jak te karty tak naprawdę wyglądają z bliska. Box otwiera się standardowo, bez żadnych niespodzianek. Kartę promo dużą może pokażę w ten sposób, bo tutaj po prostu jej całej nie zmieścimy. Świeci się nieziemsko. Oczywiście mamy 4 boosterki, jak mówiłem, 2 razy Silver Tempest, 2 razy Brilliant Stars i oczywiście również jest ta przypinka, którą wam pokażę tutaj bardzo ładnie. Teraz to, proszę Państwa, widać super na tym nowym aparacie, naprawdę. Quaxly się prezentuje niesamowicie dobrze. Ok, Quaxly'ego sobie odstawiam. Przejdźmy do promek.
Aha, jak oni to zrobili? Aha, czyli mamy przykrycie trzech kart naraz, więc najlepiej zrobić to w ten sposób. Tak, tak jak myślałem. Wtedy wszystkie ładnie wypadną. Code card pewnie wam pokazałem, więc już zgarnęliście go. A zresztą możecie sobie zgarnąć, kto pierwszy, ten lepszy. No i oczywiście mamy tutaj nasze startery z regionu Paldea w tej nowej wersji z ramkami srebrnymi. Fuecoco, Quaxly również się dobrze prezentuje. No i oczywiście Sprigatito, czyli nasz roślinny cat. To oczywiście zaraz trafi do koszulek i do toploaderów, a my przejdźmy do otwarcia czterech boosterków. Zaczynamy od Brilliant Starsa. I teraz tak, code jest w ten sposób. A zresztą to też jest dla was. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery karty standardowo przekładamy. Zaczynamy od energii. Wszystko dobrze widać? Dobrze widać. Musiałem się wychylić. Od energii roślinnej mamy Crawdaunt'a, Ultrabola, Tropiusa, Spiritomba, Axew, Impidimpa, Magmar, Riolu, Karrablast jest naszym reversem, a na koniec Granbull V, proszę Państwa. O dziwo tej karty nie posiadam w swojej kolekcji, więc nawet spoko. Od razu ją zakoszulkuję i potem do toploadera od razu sobie to włożymy. Tak się, proszę Państwa, prezentuje Granbull V. Bardzo fajna karta jest zrobiona, bardzo fajnie mi podobają się te slashe różowe po prawej i po lewej stronie. Bardzo fajnie to jest pokazane. No dobra, przejdźmy dalej, czyli do Brilliant Starsa numer 2. I powiem wam tak, jeżeli nic więcej stąd nie wydropimy, to ja się nie zdziwię. A, code card również dla was poleci. Proszę bardzo, code card dla was. I standardowo raz, dwa, trzy, cztery. W tle możecie słychać wycinanie, bo Aga wycina. Dobrze. Energia wodna, Claydol, Morgrem, Tropius, Piplup, Riolu, Starly, Spiritomb, Purrloin, Cherubi jest reversem, A na koniec niestety zwykły Lapras, który jest bardzo ładny, ale jest tylko zwykłym Laprasem. Ok, no i teraz przechodzimy do najnowszego setu, jakim jest Silver Tempest. Jeszcze najnowszego, bo jak dobrze wiecie, niedługo, bo niby 20 stycznia, proszę Państwa, powinniśmy ujrzeć coś takiego jak Elite Trainer Boxy z Crown Zenith. Również będą dostępne u mnie na Basta Center Shop 4. I jak dobrze wiecie, Crown Zenith to jest set ostatni z ery Sword and Shield. Mamy energię elektryczną, mamy Wailorda, mamy Raichu, Torqueta, Ruffleta, Fletchlinga, Vulpixa, Drowzee. Drowsy wygląda tak, jakby powiedzieć... No mówię, no wygląda tak, jakby było na dobrym kepsie i teraz mizia swój brzuszek. Growlithe, Klang Rivers, no i niestety tylko hisuański Lilligant. I przed nami ostatnia paczka. Jestem ciekaw, czy w tej ostatniej paczce coś się jednak może jeszcze kryć. Zobaczymy. Coś się może kryć, coś się może kryje. Code card oczywiście, jak mówiłem, wszystkie lecą dzisiaj dla was. Raz, dwa, trzy i cztery. Cztery karty są już przełożone. Dobrze. Mamy energię walczącą. Undefied Fossil, Glalie, Trainer Candice, Fungus, Sandygast, Relicanth, wszystko dobrze. Hawlucha, Togedemaru, Meowstic jeszcze naszym reversem i proszę Państwa, no niestety zwykły Mismagius. Tak jak mówiłem, w takich boksach moim zdaniem, ja tak uważam, ja mam takie szczęście w nieszczęściu, że zazwyczaj jest tylko coś jednego. Ale nie zawsze.
Ty innym zawsze dajesz drop.
Tak, ja <laughs> zawsze innym daję dropy. I tak to zazwyczaj, proszę Państwa, wygląda. No ale dobrze, jest Granbull V, jeszcze raz sobie go zobaczmy. Jest Granbull V, którego wcześniej nie miałem, więc zawsze spoko. Jak mówiłem, bardzo mi się podobają te slashe tutaj narysowane. No i oczywiście od razu to sobie włożymy w koszulki. Są te trzy bardzo ważne karty moim zdaniem w historii kart Pokémon, czyli karty angielskie, holo ze srebrną ramką. Coś, czego, proszę Państwa, nie było. I to jest bardzo fajne. To jest bardzo fajne i uważam, że każdy powinien te karty w swojej kolekcji posiadać. Jeżeli nawet Nawet wam powiem tak, ja dzisiaj nie, wczoraj albo przedwczoraj przyglądałem się wszystkim boxom właśnie z tej Paldei, jak wygląda centering i uwaga, bardzo ładnie wygląda w tych boxach centering. Raz, jeszcze momencik, raz, dwa, trzy. Bardzo ładnie wygląda centering w tych boxach, jeżeli chodzi o karty promo. I może w końcu Pokémon Company coś ogarnęło i ten centering będzie wyglądał w przyszłych kartach. Mam nadzieję, że w Crown Zenicie też będzie wyglądał o niebo lepiej, bo jak dobrze wiecie, czasami centering kart pozostawia dużo do życzenia. Więc Sprigatito, Quaxly, Fuecoco i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Wbijajcie na Basta Center Shop. Wszystkie linki, proszę Państwa, ważne są podane w opisie, a już w ten weekend na 99% będzie live i będzie to, proszę Państwa, bardzo potężny live. Więc serdecznie zapraszam. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć.